Dobry. W sumie jak zawsze.
No to czyli zawsze dobry.
Nie no, super! Nie dość, że razem jedzą, to jeszcze razem gotują. No po prostu super.
Biorąc pod uwagę podpisany nasz kontrakt przy Ewie.
Tak. Musimy sprzątać w domu.
No i dobrze, że biorą pod uwagę kontrakt. W końcu go podpisali.
No dobrze, ale kiedy się bierzemy?
Możemy jutro.
Fajnie, ustalają, kiedy chcą posprzątać.
Akcja Mount Everest ubrania. Temat zaczyna jakoś w miarę wyglądać. Można wejść do pokoju. Tylko powiedz mi jedną rzecz. Gdzie te wszystkie ubrania są?
Poukładane i sprzątnięte.
Piona. Ty mój predatorze.
Dobra.
Naprawdę niezły z nich team.
Szafa w miarę już wygląda. Elegancko jest.
Nie no, szafa elegancko.
Dzięki, Ewa. Twoje rady poskutkowały.
Chłopaki sobie naprawdę dobrze radzą. Dzwonię do nich z gratulacjami. Cześć, Patryk.
Witam serdecznie.
Ja ty co, chyba prosto z motoru zszedłeś?
Nie, no ja nie, ale Olaf akurat startował w tym momencie i tak, że tak powiem, na żywo jesteśmy prosto z wyścigu, od razu łączymy się z tobą.
A, Olaf, okej. No to mi się bardzo podoba, że spędzacie czas aktywnie razem, także tutaj naprawdę ogromny punkt. Słuchaj, powiedz, jak tam postanowienia kontraktu?
Kontrakt doszedł do skutku i przestałem na pewne rzeczy zwracać uwagę, przestałem się czepiać, bo tak naprawdę są o wiele inne ważniejsze rzeczy niż
No oczywiście, że tak.
złożenie koszulki czy coś tam, ale na przykład Olaf zaczął działać fajnie, bierze swoje ubrania, wrzuca do pralki, pierze nawet sam.
A powiedz, wspólne posiłki też widzę, że siedzicie, kontynuujecie i macie taki czas w ciągu dnia, gdzie siedzicie razem, jecie obiad.
Jeśli chodzi o jedzenie, no zaszczepiliśmy coś takiego, że parę potraw Olafa nauczyłem, jak robić, tak? Czyli rano wstaje i on jajecznicę sobie robi, jajka sadzone sobie robi.
Super. Bardzo się cieszę, że udało wam się poradzić z waszym pokoju magazynkiem <laughs> i że zrobiliście to razem. No i naprawdę super.
Że tak powiem, zawdzięczamy tobie, no nie? A ty po prostu tak jakby wyjaśniłaś mi pewne rzeczy i naprostowałaś. I wszystko w temacie, no.
Jestem bardzo wzruszona tą waszą relacją i stoisz na wysokości zadania.